Jak wakacje w Turcji to duża i rozrywkowa miejscowość, czy raczej mała i spokojna lokalizacja? Konakli to jedna z tych miejscowości mniejszych i spokojniejszych, ale naprawdę bardzo atrakcyjnych. W Konakli znajduje się niewielkie centrum handlowe z sieciowymi sklepami, a także restauracje i butiki. Zlokalizowana jest tam także jedna z najpopularniejszych dyskotek na świeżym powietrzu, Summer Garden, którą uwielbiają odwiedzać zarówno turyści, jak i lokalni mieszkańcy. Główną atrakcją tej miejscowości jest ogromny bazar, na którym w każdą środę znajdziecie świeże owoce, warzywa, bakalie, tekstylia i wiele, wiele innych. To doskonała okazja na udane tureckie zakupy. W Konakli znajdziecie taki hotel jak Misal, który na dwudziestego piątego sierpnia ma bardzo atrakcyjną ofertę. siedem nocy osiem dni z wyżywieniem All Inclusive dwadzieścia cztery już za dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Hotel położony blisko plaży z barem objętym All Inclusive. To idealny obiekt dla wszystkich spragnionych błogiego wypoczynku podczas typowych tureckich wakacji. Jeśli wolisz spędzić czas aktywnie, w ciągu dnia możesz zaszaleć w basenie z trzema zjeżdżalniami lub zadbać o formę na siłowni, a wieczorem miło spędzić czas podczas animacji i muzyki na żywo. Do dyspozycji gości także basen kryty i hammam, gdzie ukojenie znajdzie i dusza, i ciało. Po dniu pełnym wakacyjnych atrakcji wypocznij w komfortowych i funkcjonalnych pokojach. Całość udanego pobytu dopełni znana i lubiana bogata formuła All Inclusive. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną, a po więcej takich ofert last minute obserwuj ten profil. Więcej informacji uzyskacie również kontaktując się z naszymi oddziałami stacjonarnymi w Rybniku, Żorach oraz Jastrzębiu-Zdroju.